Dzień dobry. Witam Was wszystkim. Witam Was wszystkich po drugiej stronie szklanych odbiorników. Bardzo Wam dziękuję za przybycie i spotkanie się ze mną i w sobotę, i w niedzielę. Bardzo byłem wzruszony. Nie spodziewałem się, szczególnie w drugim dniu, bo myślałem, że w tym Czernichowie to będę tylko ja, żona i ten festyn. A tu okazało się, że kilka godzin można było z kimś porozmawiać. Bardzo Wam dziękuję raz jeszcze za przybycie. Wielu z Was pyta, jakie są moje wrażenia po spotkaniu z Wojtkiem w Krakowie. To znaczy z Wojtkiem się nie spotkałem. Byłem w miejscu, gdzie Wojtek przemawiał, gdzie Wojtek konno wystąpił u boku Joanny d'Arc. Bo chyba takie miało to być odzwierciedlenie. Pozwólcie, że nie będę tego komentował. Nie ma najmniejszego sensu. Sami możecie zobaczyć, co Wojtek mówił, jak to wyglądało. Ja natomiast bardzo się cieszę, że tam byłem, ze względu na przemiłe spotkania, na spotkania z ludźmi, których, szczególnie jedno, którego się nie spodziewałem, mianowicie wygląda na to, że pękają pewne tamy i nie wiem, czy to się da jeszcze zatrzymać tą wiedzę, która wypływa, którą ludzie chcą po prostu, ludzie z rozmów chcą się tym dzielić. Mimo pewnych przeszkód, które piętrzą się, tak się po prostu dzieje. To ludzie przestają się bać, <laughs> przestają się chować gdzieś z tyłu za plecami i docierają do mnie. Jak nie telefonicznie, to mailowo, jak nie mailowo, to fizycznie. I takie miejsce właśnie było pod pomnikiem grunwaldzkim. Wojtek przemawiał tutaj z przodu, a ja z tyłu pod parasolem rozmawialiśmy. Bardzo dziękuję Ci za przybycie. Bardzo dziękuję, że... A zresztą to słuchajcie to. Myślę, że jak dostanę więcej materiałów, bo część już mam, to z przyjemnością się z Wami będę tym wszystkimi tymi okruchami ze stołu pańskiego po prostu dzielił, bo sprawy przybierają bardzo, bardzo niesamowity obrót i tak jak Wam wspominam, tama milczenia, zmowy milczenia zaczyna pękać. Bardzo się jeszcze również cieszę z tego, że osoba, która uczęszczała przez dziesiątki lat na rozmowach, bardzo się ucieszyła, że wyjawiłem tą sprawę.
Ja byłem zaskoczony, bo myślałem, że tylko te osoby, których ja znam, a tu okazuje się, że inne osoby bardzo się z tego cieszą. Same gdzieś z tyłu chciałyby pewne rzeczy powiedzieć, ale to może jeszcze nie teraz. Także odrobinę cierpliwości, skoro tyle czasu, przez 50 lat rozmowy były nieujawniane, no to... Ale dosyć mojego gadania, natomiast chcę wam przeczytać fragment, który gdyby nie ta osoba, która przyszła na to spotkanie ze mną, to ten fragment nie przeczytałbym wam tego, co za chwilkę wam przeczytam, bardzo krótko. I pozwólcie, że tym razem nie wyjawię skąd, z czego to jest fragment. Natomiast zobaczycie, z jaką głębią przemyśleń mamy do czynienia. W następnych jakichś nagraniach postaram się odkryć przed wami pewien sposób odczytywania niektórych tekstów, który się wam bardzo może przydać. Szczególnych tekstów. I opowiem też po części o pewnych tekstach, o których mogę powiedzieć. Powiem coś na temat przyszłości tego naszego kraju, na temat przyszłości Polski, bo ten temat jest, okazuje się, całkiem dobrze poznany. Pewne sprawy są przekazane bardzo wysoko i tam u góry w Watykanie wiedzą, co tu się będzie działo. Dla mnie to było troszkę zaskoczenie, bo akurat tego nie byłem pewny tych informacji. Natomiast tu okazało się, że tak to właśnie jest. Ale do czytania. Ci, którzy powstają przeciw państwu Bożemu, sieją niepokój, który zagraża masom ludzi cierpiących krzywdy, które budzą chęć zemsty. Rodziny, które przechodzą spokojnie przez życie, wierząc i wyczuwając jego znaczenie, prowadząc dialog śmierci z nieśmiertelnością, opierają się na tych milionach istot, które tworzyły lepsze warunki dla zrozumienia miłosierdzia, które jest sprawiedliwością chemii cierpienia. Sprawiedliwość jest jedynym sądem według prawdy życia, które chce znieść niewolę materializmu uważanego za nadzieję dobrobytu. Przyjdzie taka chwilka, że dla tych, którzy jeszcze nie rozumieją tego tekstu, tego fragmentu, wszystko się odsłoni. Ale ja wam tak spróbuję teraz tak skrótowo. Gdy sobie ten tekst ktoś z was przepisze i przeanalizuje dogłębnie, to wtedy zrozumie, że pewne wyrazy, pewne zwroty określają się, czyli jest pewien wyraz albo zwrot, który jest opisany, czym on jest. Tak jak na przykład tutaj. Rodziny milionów, momencik, zaraz. Sprawiedliwość jest jedynym sądem według prawdy życia. Czyli tu jest definicja sprawiedliwości w tym momencie. I jeżeli weźmiecie na przykład, czym jest miłosierdzie, i tu jest tak, miłosierdzie, które jest sprawiedliwością chemii cierpienia, czyli mielibyście do czynienia z definicją miłosierdzia, czyli miłosierdzie jako sprawiedliwość chemii cierpienia. I w ten sposób, rozbierając ten tekst, można dochodzić do sedna. Łącząc, czyli pewne definicje pewnych zwrotów, łączą się z pewnymi odnośnikami w tym tekście, bo to jest bardzo długi tekst, to jest tekst bardzo poważny. Ja dzisiaj celowo nie wyjawię Wam, czyj to jest tekst, skąd, natomiast wiąże się on bardzo ściśle z rozmowami z ojcem Pio w Nowej Hucie. I takich perełek, które Wam znowu dzisiaj tutaj przeczytałem, będzie więcej. Jeżeli mój intelekt sprosta, no to będę starał się Wam przybliżyć to, co będę mógł, najlepiej jak potrafię. To tak pokrótce z tego, co się stało. Natomiast bardzo się cieszę, że podoba się Wam moja płyta, przynajmniej tym niektórym osobom, które ją wysłuchały. Ta płyta, którą nagrałem, ta wersja domowa, czyli płyta to, co nazwałem Drzewo Życia, czyli moja twórczość fortepianowa, jest dostępna na mojej stronie. Już nie jako, że tam z bucikami, bo rzeczywiście to był pomysł może bardzo nietrafiony, bardzo mało trafiony, delikatnie mówiąc, więc kto sobie będzie chciał, może sobie tą płytę moją po prostu z mojej strony zwyczajnie kupić. Bez kupowania żadnych bucików. Wprawdzie jest to na stronie z bucikami, ale jako dodatek, kto mi zabroni sprzedawać moją radosną twórczość na mojej własnej stronie firmowej, więc tak to jest. Więc państwo będzie miało swoje 23% od tego. Ja będę miał parę groszy z każdej płyty i wielką satysfakcję, jeżeli się Wam to spodoba. To jedno. Aha, i ta płyta jest wydawana przeze mnie, więc ona będzie z moim podpisem, z moim takim rysunkiem tego drzewa. A jeżeli się okaże, że trzeba będzie tych płyt więcej, no to wtedy je dopiero wydam w sposób taki profesjonalny. Myślę, że nie będzie to potrzeba. To będzie taki bardzo raczej mały nakład, więc będzie to pewnie kilka czy kilkanaście jeszcze sztuk, które pójdą po prostu do Was, żebyście sobie mogli posłuchać. Płyta nie ma żadnych zabezpieczeń. Płyta nie ma żadnych ZAiKS-ów, jeżeli ktoś chce puszczać to publicznie w jakiejś restauracji, knajpie, w barze, w czymkolwiek, może to sobie puszczać bez żadnych ograniczeń, można ją przegrywać, można się nią dzielić. Nie ma tutaj żadnych tantiemów, nie ma nic, jest po prostu dla Was, dla tych, którzy chcą.
To tak z mojej strony. Co jeszcze? Tyle. Wgrywam i żegnam się z Wami wszystkimi. Raz jeszcze dziękuję wszystkim, którzy przybyli się spotkać ze mną. Jest mi bardzo miło. Naprawdę, dla mnie to jest... Byłem bardzo wzruszony, bo tak jak Wam wspomniałem, nie myślałem, że ktoś jeszcze na drugi dzień do Czernichowa po prostu przybędzie. A jednak. To miłego. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.